No i słup, słup elektryczny może ładnie wyglądać. A mówią, że tylko ludziom odbija palma. A tutaj
To już drzewo jest.
jedziemy sami na lotnisko takim autokarem. Najwęższe miejsce wjeżdżając na Kasandrę. Daleko widok na Sitonię.
To ten sam kolor do.
A w oddali widać Sitonię, czyli środkowy palec.
Przez to, przez to.
O, zobacz. Pan naprawia, będzie basenik dzisiaj czy nie. To widać, że jednak w połowie sierpnia wszyscy Grecy mają wakacje, jednak ciasno się robi. Widok daleko na Atos i Sitonię. Dzisiaj trochę wietrznie. Wejście do hotelu. A to z hotelu widok, balkonik, dziedziniec hotelu. A tu jest nasze okno z balkonem w hotelu. Taras. Całkiem fajny. No i widok jeszcze na morze jest, co prawda w oddali, ale widać.
Łazienka. Tu jest aneks kuchenny. Szafa. Skromny pokój, ale wszystko jest. Klimatyzacja, telewizor i balkonik. Basen. No większość rejestracji jest z Serbii. No i Grecy mają wakacje, a tak to.
Ale jakie płytactwo. O rany.
Ale przede wszystkim to Serbowie, Rumuni i z Bułgarii.
Ma
Główna ulica w Pefkochori.
O, o, następny.
Sprzęt do wynajęcia.
Pani tym. Puśćcie, bo jedzie Mariusz.
Chodź tutaj na bok. Z Rumunii, z Niemiec, ale głównie z turyści z Serbii na, na Chalkidiki. Serbowie i Grecy.
W swoim rodzaju. Rzeczywiście. Widzisz, to jest tak, bakłażan, mięso mielone.
Wygląda jak tiramisu.
Mosaka. Widok na plażę Pefkochori. Daleko Sitonia, jeszcze bardziej w oddali górę Atos. Może słabo być widoczna na telefonie. I druga część plaży Pefkochori. No obłożenie jest spore, ale jest to środek sierpnia, czyli całe Bałkany mają wakacje. Wakacje na Bałkanach.
A to jest tak, główny taki deptak nadmorski Pefkochori.
Oni to za blisko pobudowali tego morza. Jakby... O, tutaj jest ten sławny.
Oto ceny paliw w mieście Pefkochori. I w Grecji jeszcze dużo aut na starych tablicach jeździ. O, a to ceny magnesów za euro pięćdziesiąt. To je, jedno z tańszych miejsc w Grecji. Chalkidiki.
Tutaj też nie mają takich rzeczy. Taki dziwne. Pamiętam.
No, całkiem spore jachty przypływają na Chalkidiki.
O, na zbliżeniu dziesiątki tam ładne.
I nawet Albańczycy przyjeżdżają wypocząć do Grecji. Ale głównie Grecy i Serbowie wypoczywają tutaj. O, dużo bananowców rośnie. W ogródkach ludzie głównie bananowce trzymają. To starsza część Pefkochori. To stary rynek. Też kościół grecko-katolicki. A tu w tym budynku jest ratusz.
A nie, że tylko.
No i słup, słup elektryczny może ładnie wyglądać. No i tak się kończy, jak do ciepłego kraju się kupuje czarny samochód, ciemny. Chociaż na srebrnym podobnie to, to wygląda.
Bambus.
Dużo bananowców rośnie. I wieczorkiem robi się pusto już na plaży. Natomiast cały ruch przenosi się na ulicę. Wzdłuż morza. O. Widok na Sitonię. Jeszcze resztki turystów.